Jak to jest być szefem firmy, w której liczy się nie tylko to, jakie mamy kompetencje i umiejętności, ale też to, że jesteśmy ważni po prostu jako ludzie? Jak to jest tworzyć takie miejsca pracy, w których liczy się otwartość i chęć wzajemnego wsparcia, gdzie pracuje się ponad wszelkimi podziałami, gdzie pracuje się bez granic? O tym dziś rozmawiamy z Anną Rogińską.
Pracodawca bez granic. Poznajmy się lepiej. Pracodawca bez granic. Poznajmy się lepiej. Zaprasza Tomasz Słodki.
Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym naszym programie. Anna Rogińska dzisiaj w studiu, prezeska grupy VIPoL. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Będziemy rozmawiali o tym, jak pracodawcy bez granic mogą, no właśnie, połączyć się z pracownikami z Ukrainy, a jak Ukraińcy mogą połączyć się z polskimi pracodawcami. Czy to jest tak, że jeśli Ukrainiec przyjeżdża do Polski, zaczyna szukać pracy i już ma, powiedzmy, ulubionego pracodawcę, z którym by chciał współpracować, to nagle mogą się pojawić jakieś problemy kulturowe, językowe i wtedy chyba VIPoL się pojawia, tak?
Oczywiście. <laughs> Oczywiście, że tak. Wszystko zależy oczywiście od obcokrajowca. Jeżeli mówimy o takim człowieku, który już ma doświadczenie w pracy w Polsce, to jasne, on może iść bezpośrednio do pracodawcy, jest mu troszkę łatwiej, tak? Bo już, bo już ma doświadczenie, wie, wie o co chodzi w Polsce, tak?
Mhm.
Natomiast pamiętajmy o tym, że dane Straży Granicznej mówią, że ponad pięć milionów ludzi, uchodźców przybyło do Polski. I ci ludzie, oczywiście część wróciła, część nie będzie pracować z różnych powodów, tak? Czy to są osoby starsze, czy dzieci. Natomiast pamiętajmy o tym, że ci ludzie nie chcieli tutaj przyjechać, tak? Oni zostali, zostali mm, postawieni pod ścianą. Oni często nie znają języka, bo ponad połowa z nich, badania statystyczne mówią, że ponad połowa z nich nie, nie zna języka polskiego, a tym bardziej prawa polskiego, więc takie osoby raczej nie pójdą do pracodawcy. One, jeżeli chcą już pracować, to kierują się w stronę agencji pracy tymczasowych, takich jak właśnie VIPoL.
No ale też z drugiej strony od razu myślę, że pracodawcy też mogą się dystansować do pracowników na przykład z Ukrainy, czy w ogóle obcokrajowców, dlatego że nie wiedzą, jak ich zatrudniać najnormalniej w świecie.
Jest oczywiście procedura, która jest powiedzmy mniej bądź bardziej skomplikowana. Wszystko zależy, z jakiego kraju pochodzi dana osoba. Z Ukrainy akurat jest troszkę prostsza, a uchodźcy już w ogóle są regulowani specustawą. Natomiast to oczywiście wymaga po stronie pracodawcy zatrudnienia eksperta, który, <clears throat> który będzie znał się tak na temacie. No tutaj są te, wchodzą tematy współpracy z, z instytucjami polskimi. No ten człowiek powinien znać język, no bo jak się dogadać z, z uchodźcą, jeżeli się nie zna rosyjskiego bądź ukraińskiego. Więc jest dużo jakichś takich um, etapów, na których może się nam nie udać.
Mhm.
I stąd jakby jest oferta, oferta agencji pracy, która robi to z, z doświadczeniem, masowo powiedzmy, tak, więc też koszty są trochę niższe tych wszystkich dokumentów i obsługi.
No właśnie, VIPoL zajmuje się czymś takim, jest agencją pracy tymczasowej.
Tymczasowo.
No właśnie, i jak to wygląda? Jeśli Ukrainiec przyjeżdża do Polski, chce znaleźć pracę, to co? Dzwoni po prostu do was, przychodzi do was i wy już ogarniacie wszystko?
Dzwoni do nas, albo może od razu przyjść. Mamy też filię naszego, naszej centrali na Dworcu Zachodnim, więc też na początku szczególnie, kiedy te pierwsze, pierwsze fale uchodźców przyjeżdżały do, do Polski, no to bezpośrednio z dworca po prostu przychodziły do naszego, do naszej filii w, na Dworcu Zachodnim i tam, tam rozmawiano z nimi o pracy. Generalnie jest oczywiście reklama, tak jak każda agencja pracy, reklamujemy się, pokazujemy ofertę na, na, na dzień dzisiejszy kontraktów, które mamy. Na tą ofertę, jeżeli człowiek odpowie, przejdzie przez proces rekrutacyjny u nas, no to zostaje gdzieś tam przekierowany do kontrahenta. Zostaną mu zrobione badania B H P, w zależności od tego, czy potrzebuje jeszcze książeczki sanepidowskiej, czy nie. To to wszystko zostanie pokierowane, zrobione powiedzmy za niego, tak, przy, przy naszej pomocy <clears throat> i on trafia już bezpośrednio do kontrahenta, gotowy do, do pracy.
Mhm. I kontrahent też z waszej strony ma jakieś wsparcie?
No jak najbardziej za to płaci.
Mhm.
<laughs> To znaczy korzyść jest obopólna, tak jak sobie powiedzieliśmy, ten, ten obcokrajowiec, czy, czy tutaj rozmawiamy sobie o uchodźcach, jest zaopiekowany, jest zaopiekowany przez swoich rodaków, dlatego że większość pracowników w, w agencji VIPoL jest Ukra- pochodzenia ukraińskiego, więc doskonale znają rosyjski i ukraiński, ale też oczywiście polski.
No ale też polski. Mhm.
I możemy jeszcze dodatkowo, poza tym, o czym rozmawialiśmy, za, za, zaproponować mu nocleg, tak, gdzieś tam mu wszystko za, zaaranżować, więc tak naprawdę jeżeli potrzebuje, to też taką usługę świadczymy. Natomiast kontrahent, to co kontrahent zyskuje, to to, że już sobie rozmawialiśmy, ten proces zatrudnienia jest lekko skomplikowany. No trzeba oczywiście pozyskać tego kandydata, no więc trzeba by było kampanie reklamowe mm, też gdzieś tam pilnować, ustawiać i mieć na to budżet. Ale przede wszystkim mamy opiekę koordynatorów. Koordynatorów, którzy rozwiążą problemy pracowników, tak, u danego kontrahenta, ale też kontrahenta. Wiadomo, że to są pracownicy, u których rotacja jest dosyć spora, więc um, trzeba pamiętać o tym, że agencja pracy jest w stanie dosyć szybko podmienić pracownika, więc żeby była ciągłość pracy u kontrahenta.
Mhm. Mhm. Obserwujesz zmiany na rynku. Jak wojna w Ukrainie zmieniła sytuację na polskim rynku pracy?
Bardzo, bardzo, <laughs> bardzo.
Mieszkaniowym już wiem, bo jest, jest, jest generalnie mało mieszkań i dość drogo. A jeśli chodzi o rynek pracy?
Jeśli chodzi o rynek pracy, to tak jak to zacytuję jednego z naszych kontrahentów, ten profil pracownika, który był przed wojną, już nie wróci, niestety.
Mhm.
To znaczy wcześniej przyjeżdżali do nas obcokrajowcy na trzy do sześciu miesięcy, po prostu zarobić. Zostawiali rodziny w danym kraju, powiedzmy, że to była Ukraina, bo najwięcej mieliśmy zawsze Ukraińców w Polsce. I te rodziny były zaopiekowane. Dzieci, tak, czy to z babcią, z mamą, z ciocią, z kimkolwiek innym, bo też kobiety przyjeżdżały, nie mówimy tylko o mężczyznach. I, i ci, te osoby, no to, to, to naturalne, tak? Pracowały jak najwięcej się da, żeby zarobić pieniądze. Z drugiej strony też nie były tak roszczeniowe i wymagające, jeśli chodzi o nocleg, tak? No bo przychodziły tylko spać, chodziło o zarobienie pieniędzy.
Dzisiaj mamy inny profil, tak? Mamy raczej kobietę, kobietę z dziećmi, kobietę, która musi myśleć o tym, żeby te dzieci, te dzieci zaopiekować się tymi dziećmi. No więc ona nie będzie pracowała tak długo, jak, jak ci, którzy przed wojną pracowali. Nocleg jest dla niej bardzo istotny, tak? Musi mieć nocleg z dziećmi, a pracodawcy i agencje pracy wcześniej w ogóle nie zapewniały noclegu rodzinom, tylko jakby pracownikowi. Um, więc jest dużo takich, no często nie mówi w języku polskim, więc to dla niektórych kontrahentów też jest problem, tak?
Mhm.
Um, więc to wszystko jakby nakłada się na, na taką sytuację, no byliśmy wszyscy lekko w szoku, <laughs> tak, po, kiedy wybuchła wojna, pomijając aspekt humanitarny, że to się nie powinno w ogóle zdarzyć. W dwudziestym pierwszym wieku mieliśmy już dwie wojny i mamy taki napis, nigdy więcej wo- wojny na Westerplatte i, i się niczego nie nauczyliśmy, jak się okazuje, jako cywilizacja. Natomiast no po prostu pracodawcy najzwyczajniej w świecie nie byli na to gotowi, tak? I dzisiaj po już kilku miesiącach tej, tej wojny widzimy pewne ożywienie, pewne zmiany. Jakby pracodawcy też próbują się dostosować do tego nowego profilu pracownika. Próbują gdzieś tam pójść na rękę, no żeby mieć pracowników. No dwa do trzech procent P K B przed wybuchem wojny generowali nam obcokrajowcy.
Mhm.
No, no jeżeli ich nie będzie, no to nasze P K B tego może nie wytrzyma.
A teraz mamy już jakieś, jakieś statystyki?
Nie widziałam, nie widziałam, nie widziałam tych danych, no ale na pewno konsum- konsumpcyjnie, że tak powiem, pomagają nam obcokrajowcy, tak?
Nie, nie ma jeszcze? No tak, ale to chyba w ogóle w Europie jest tak. W Niemczech kiedyś Polacy byli właśnie obcokrajowcami, którzy wyjeżdżają, bo tych rąk do pracy rzeczywiście brakuje, prawda?
Tak. Brakuje.
I, mhm. i jakby ta siła yy, wspomagająca z obcokrajowców bardzo, bardzo pomaga w tym, żeby jakoś gospodarka funkcjonowała dobrze, bez przestojów na przykład, prawda?
No, statystyki pokazują, że pięćset tysięcy mężczyzn na, począt- na samym początku wojny ukraińskiego pochodzenia wyjechało z dnia na dzień z Polski, żeby walczyć za swój kraj. No to są ogromne liczby, tak? Ich nikt jeszcze nie zastąpił tak naprawdę, więc e, to jest naprawdę ogrom.
Mhm.
Tu, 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 tu jest duży problem. To trzeba coś z tym zrobić.
A to ciekawe. Mhm, to ciekawe, bo często mówimy, zresztą widzę to po nastrojach, wiele osób mówi, a ta wojna, teraz tak drogo i tak dalej, i tak dalej. Natomiast to, co powiedziałaś przed chwilą, też jest bardzo ważną informacją. Ile, ile wyjechało?
pięćset tysięcy.
pięćset tysięcy, no to to jest pół miliona ludzi. To to jest taka jedna czwarta Warszawy. To dopiero tutaj po statystykach widać, jaka to jest skala i jak dużo rąk do pracy może brak, braknąć.
Brakuje. No szczególnie męskich, tak? No nie, kobieta nie jest w stanie zastąpić mężczyznę we wszystkich tematach. A jeśli mówimy o tym, że moglibyśmy pozyskiwać mężczyzn z innych krajów, tak, no to pamiętajmy o tym, że procedura pozyskania na zezwolenia, czyli z tych dalszych krajów, jest długa.
Tak.
Rząd teraz przymierza się do tego, żeby skrócić tą procedurę, ale na dzień dzisiejszy to może trwać nawet pół roku, tak? Więc nie wszyscy kontrahenci są gotowi na to, żeby, no żeby zadeklarować, że za pół roku będą potrzebować takich osób.
Sporo jest, oczywiście. No tak, a poza tym pracownik też musi się utrzymać w tym czasie, a to też kosztuje.
Tam na miejscu, tak, czekając, w oczekiwaniu na lepsze, na lepsze jutro.
No właśnie. No właśnie, właśnie.
Mhm.
VIPoL, fundacja. Stworzyliście fundację.
Tak.
Po co?
Stworzyliśmy fundację, ponieważ mamy właściciela, szefa, który ma naprawdę ogromne serce i który zawsze gdzieś tam pomagał w różnych, w różnych kwestiach. I był, jest i był sponsorem klubu Delta w Polsce, czyli pomagał młodym sportowcom polskim, ale też zawsze wspierał Ukraińców i kiedy wybuchła wojna bardzo mocno, oczywiście tak jak wszyscy, zaangażował się w pomoc na, na granicy, tak, je, jechały dużej ilości rzeczy, tak, przewozili ludzi. W którymś momencie uznano, że no tam już jest tak dużo ludzi, że może my skupimy swoją pracę gdzie indziej. E, okazało się, że mamy pod Warszawą, e, no pewnie nie tylko pod Warszawą, ale gdzieś tam tutaj, że mamy sierociniec z bardzo dużą ilością dzieci ukraińskich, które po prostu straciły rodziców na samym początku wojny i zostały przetransportowane do Polski.
Mhm.
No i tam e, skupiliśmy swoją, swoją uwagę i swoją pomoc, tak, materialną, no ale później nastąpiła taka refleksja. Takie pomaganie jest świetne, ale lepiej byłoby systemowo, tak? To, to gdzieś nam, nam pomoże pomóc tak bardziej mądrze.
Mhm.
I że lepiej dawać wędkę, a nie rybę. Oczywiście, co wszyscy wiedzą, tak? W związku z tym powstała Fundacja VIPoL Wspieramy Razem, po to, żeby spełniać misję, którą ma VIPoL, czyli zapewnić godne życie obcokrajowcom w Polsce, bo oni na to zasługują, tak? Oni chcą pracować, oni są dobrymi pracownikami. Po prostu chcemy, żeby mogli za to godnie żyć w Polsce. I stąd jakby pomysł tego, żeby systemowo podejść do tematu. Mamy pierwszy projekt Pracodawca bez granic, czyli to, co tutaj <laughs> widzimy.
Mhm.
Skupiliśmy się na razie na uchodźcach. Chcemy nagradzać pracodawców, którzy mają ogromne serca i chcą pomagać, zatrudniają uchodźców, uchodźczynie, tak, bądź chcą, za, chcą za, zatrudniać, bo nie muszą jeszcze dzisiaj. Chcemy pokazać, że warto, że, no, że to jest coś dobrego, tak, i stąd, stąd akcja, chcemy propagować to, żeby dawać wędkę, a nie rybę.
No właśnie, a pracodawców zatrudniających Ukraińców w całej Polsce jest bardzo dużo i to do nich także kierujesz tę akcję Pracodawca bez granic.
Akcję.
Kto może przyjść do studia i porozmawiać czy z tobą, czy ze mną właśnie o swojej sytuacji związanej z pomocą Ukraińcom?
Mamy, tak jak Państwo, jeżeli oglądają nasz kanał wnikliwie, ma, mamy, mamy dwo, dwojakie wideo. Może przyjść każdy pracodawca, który chciałby porozmawiać na temat tego, jak mu się pracuje i zatrudnia obcokrajowców, uchodźców, tak? I to jest takie wideo, jak teraz sobie rozmawiamy tutaj. Natomiast jeżeli ktoś z uchodźców, kto dobrze byłoby, żeby znał jednak polski, bo <laughs> musimy się z nim porozumieć oczywiście, chciałby opowiedzieć swoją historię, dlaczego przyjechał, co go tu, co go tu spotkało, jakie ma relacje z Polakami, to takich historii też bardzo chętnie wysłuchamy, bo chcemy, żeby polskie społeczeństwo integrowało się szybko i sprawnie z, z ukraińskimi um, obywatelami, którzy byli zmuszeni przyjechać do Polski.
Misją grupy VIPoL jest łączenie ludzi. Zresztą macie takie hasło, działacie pod nim, pracujemy razem. Co to hasło oznacza dla ciebie dziś, teraz?
Dla mnie oznacza to, że możemy wszyscy pracować razem, niezależnie skąd pochodzimy i jakie, jakiej wiary jesteśmy, jakie mamy przekonania. Wszystko po prostu zależy od tego, jak gdzieś tam ułożymy sobie relacje i chcemy, żeby po prostu nasi pracownicy, obcokrajowcy dobrze się czuli w Polsce i cieszyli się, że mogą tu pracować i żyć.
W naszym programie często pytam o różnice kulturowe. Zapytam też ciebie, ale z punktu widzenia prezeski firmy, pracujesz z Ukraińcami.
Tak.
Dobra współpraca, czy jednak różnice kulturowe są na tyle duże, że się wkurzasz cały czas na przykład na to, że jest zupełnie inaczej, ich punkt widzenia jest inny i twój?
To znaczy nie jest inny. To powiedziałabym, że to, co mnie uderzyło na samym początku, jak przyszłam do, do Vipolu, to dwie rzeczy, że mówią per wy, czyli pani, tak? Nie ma tej kultury amerykańskiej na ty i bardzo ciężko jest niektóre osoby przekonać do tego, że jednak mają do mnie mówić na ty.
Mhm.
Ja po prostu się spinam, jak ktoś mówi do mnie na pani, tak? I z niektórymi osobami już pół roku próbuję <laughs> wyegzekwować, żeby mówili do mnie na ty.
Tak, ale to mieliśmy nawet tutaj w studiu Anastazja.
Mieliśmy.
Ja do niej mówię, mówiliśmy się na ty, a ona cały czas jeszcze później mówiła do mnie, proszę pana.
Mhm, tak, tak. Tak, więc bardzo ciężko jest im się przełamać, ponieważ oni mają tą hierarchię tak wpojoną, wbitą, że oni nie potrafią niektórzy po prostu się przełamać na, na ty.
Mhm.
Więc to jest jedno. I druga kwestia to jest taka bardzo duża bezpośredniość, tak? No może to też bardzo mnie gdzieś tam kuje, ponieważ ja jestem dzieckiem korporacji, dwadzieścia parę lat w korporacji.
Mhm. Dyplomacja, dystans, delikatnie.
Dyplomacja, a jak mogłaś tak powiedzieć, a jak mogłaś tak się uśmiechnąć, ale przecież on się mógł obrazić i w ogóle tutaj nie ma czegoś takiego, nikogo nie obchodzi, czy się obrazisz, czy nie.
Aha.
Znaczy mi to bardziej pasuje, powiem szczerze, że jednak tak.
Znaczy oni, Ukraińcy walą prosto z mostu. Ja to zaobserwowałem.
Tak. I oczywiście trzeba mieć grubą skórę, bo czasami to, to zaboli, aczkolwiek ja, ja preferuję tak, taki styl komunikacji, bo przynajmniej wiem, na czym stoję, więc jakby uderzało mnie to, bo byłam troszeczkę do czegoś innego przyzwyczajona i ja to robię łagodniej, jeżeli chodzi o komunikację.
Mhm.
Natomiast jakby mi się to gdzieś tam podoba, tak?
No i tu stawiamy kropkę.
No i tutaj Maksym jeszcze jedną rzecz też był na wideo i też powiedział bardzo fajną, że my jako Polacy tak się trochę stresujemy, forsujemy, nie mamy na wszystko wpływu, a my tutaj się kręcimy i a jednak będę walczyć, dam radę.
Aha.
A um, Ukraińcy jednak mimo wszystko pewne rzeczy akceptują, tak? Nie da się, okej, trudno, będę żył tak jak żyję, tak? A my byśmy chcieli jednak walczyć o lepsze jutro. Także to jest jeszcze taka jedna jedna różnica, która jest też dosyć istotna i myślę, że tej pokory powinniśmy się jednak od nich uczyć, tak, że nie wszystko da się w życiu zmienić i warto po prostu walczyć o to, co się da, a nie o wszystko.
Tak, tak, tak. I tu stawiamy kropkę. Anna Rogińska, prezeska grupy VIPoL, była moim i Państwa gościem. Bardzo, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Tomasz Słodki, do usłyszenia.
Pracodawca bez granic. Poznajmy się lepiej. Pracodawca bez granic. Poznajmy się lepiej. Zaprasza Tomasz Słodki.